Nie widać mnie. Widać! Nie widać mnie? Widać! I nie widać mnie! Widać!
Co ty robisz?
Gram w nie widać mnie widać. Grasz ze mną?
Dlaczego nie mam takiego powodzenia u kobiet, no? Przecież jestem miły, potrafię się zatroszczyć. Zupełnie tego nie rozumiem.
Adam! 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 Adaś! Adam! Adam! Adam!
Patrz na ten jej kościsty tyłek.
No, właśnie patrzę.
Gdzie ty się tam patrzysz?
Stary, nie wiem, czy my możemy tak tutaj...
Spoko, przecież nikt nie idzie.
Co to było?
To tylko mój zamek.
Wow, a skąd oni się wzięli? Wiesz, że nie mogę tak przy publiczności.
Adam! Adam! Adaś! Adam! Adam!
Kaczyński! Tusk! Kaczyński! Tusk! Kaczyński! Tusk! Kaczyński! Tusk! Mamo!
Cicho! Mam na rano do roboty.
Szanowanko, Stefan.
Witaj, Mieciu.
Słuchaj tego. Węż mówi do węża. Czy my jesteśmy jadowite? Śmiertelnie, a co? Bo właśnie ugryzłem się w język.
Wąż w język? Ty jak już coś opowiesz?
Adam! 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 Adaś! Adam! Adam! Adam!
Proszę szeroko otworzyć.
Aha.
Wybiera się pan gdzieś w te wakacje? Tak, tak. E, proszę nie mówić, gdy trzymam ręce w pańskich ustach. Ja się z żoną wybieram za granicę, jedziemy do zoo, do Frankfurtu. Ona ma tam rodzinę. Ma pan dzieci? Proszę nie mówić, bo nie mogę pracować. Coś tam z tyłu chyba jest nie tak. Czy pan je głównie banany? Czwarty raz panu nie powtórzę. Proszę nie mówić, gdy operuję w pańskich ustach. Dobra, no to muszę tego spróbować. No, nie takie złe. Teraz muszę powąchać pański oddech. O, to było mocne. Muszę się położyć na chwilę. O Boże.
Adam! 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 Adaś! Adam! Adam! Adam!
Drodzy Państwo, w dniu dzisiejszym nasze zoo zamykamy za piętnaście minut.
Co? Co? Przecież ja nic nie pozałatwiałem dzisiaj w ogóle, no.
Jednocześnie informujemy, że jutro małpiarnia będzie nieczynna z powodu kwarantanny.
Co? Andrzej jest chory? Stary, wypiłem dwanaście kaw, już teraz nawet nie mogę mrugnąć. W dodatku słyszę, jak bije mi serce. Włodek też wypił dwanaście kaw, a poszedł spać trzy godziny temu, a ja dalej nie mogę.
A nie, to nie Adam. To Witek. Witek! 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 Witek!
Miesiącach to jest sprawa warta całego zachodu, czyli ty naprawdę ją kochasz?
Ko- ko- Kocham, kocham jeszcze i właśnie chcę, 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 żeby do mnie wróciła.
Ma na imię Ania, tak?
Ania.
Jak długo już nie jesteście parą? Ile to czasu trwa ta rozłąka?
No, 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 no już, no, no tak jak, tak jak mówiłem, e, e, trz- e, dwa, dwa, e, mi, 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 miesiąc.
Miesiąc. Jeden miesiąc. Ja do niej za chwileczkę zadzwonię, może dowiem się czegoś więcej. Gdyby jednak dała się przeprosić, no to pójdziecie na kolację romantyczną. To będzie zgoda. Jeżeli nie uda mi się nic dla ciebie załatwić, to usłyszymy brzdęk pięćdziesiąt złotych niestety tylko i tak wyceni tą trzymiesięczną znajomość. Jak odpowie Anka Pawelcowi w temacie Jarosława, zaraz usłyszymy. Ja dzwonię do Anki i dowiedzieć się czegoś więcej.
Bal czy szmal? W Radiu S K.
Halo?
Halo?
Dzień dobry, witam cię kobieto.
Dzień dobry.
Witam cię, czy ja za nią rozmawiam?
Tak?
Cześć Anula, Paweł Pawelec, Radio S K. Oto ci niespodzianka.
Dzień dobry.
Aniu, mam tu czarno na białym, że jakaś miłość została zniszczona. Trzy miesiące miłości dokładnie. I kłótnie, wszystko przez mamę. I rozłąka trwa już jeden miesiąc. A było się poznawać na basenie na ulicy Inflanckiej, kiedy to trzydziesto lekko ponad mężczyzna letni spotkał dwudziestotrzyletnią młodą kobietę o niebieskich oczach. Ona blondynka, szczuplutka, piękna podobno. No i po co to? Mama stanęła na waszej drodze i wszystko runęło. Czemu matka go nie lubi?
Nie wiem.
No mi powiedział...
Nie wiem, naprawdę nie wiem.
Aniu mi powiedział, że dlatego, że się spóźnia, to mu wszystko wypomina, a on pracuje w tak zwanej ochronie. Łatwo nie ma, wiesz o tym. I nie zawsze może zejść z posterunku, jeżeli go ktoś tam nie zmieni, a oni mu się spóźniają. Nie można zostawiać obiektu bez ochrony.
Tak.
Podobno mieliście plany wspólne, jeśli chodzi o Sylwestra.
Tak, tak.
Kupił ci sukienkę w kolorze czerwonym.
Tak.
To prawda?
Tak, w kolorze fioletowym, ale to prawda.
Fioletowym.
Tak.
No to wiesz, to prawdziwy facet, to się na kolorach nie ma prawa znać. Byłabyś może łaskawa się z nim pogodzić? Gdybym ja cię o to...
Tak.
Tak?
Mhm.
Umówię cię z tym facetem błyskotliwym na fantastyczną, romantyczną kolację we dwoje przy świecach ze specjalną obsługą kelnerską, którą my wam fundujemy w wybranej przez nas restauracji. To się nazywa bal i tu jest radość.
Aha, tak.
Dobrze.
I żyli długo i szczęśliwie.
Cześć Aniu.
Cześć.
Dziękuję ci, moje, dziękuję ci, moje kochanie, że, że, że się, że, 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 że się zgodziłaś na, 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 na kolację ze, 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 ze mną. Także cieszę się, się, się z tego, że, że, że pójdziemy
Spokojnie.
Razem.
Spokojnie, Jarosławie, to już jest sukces, nie musisz się już denerwować. Ona pójdzie, tak? Ona to też przeżywała. Anula, powiedz coś mu miłego. Słyszysz, jaki on jest uniesiony, jak się denerwuje.
Bo, bo, bo to, bo to jest, bo to jest, kochanie, bo właśnie, bo, bo, właśnie denerwowałem, denerwowałem się, że, że się właśnie nie, nie, nie zgodzisz, ale, ale widzę, widzę, że się zgodziłaś, także, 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 także wszystko będzie okej, zobaczysz.
Porozmawiamy na kolacji.
Tak, Anula, ja nie mogę w to uwierzyć, że ty mogłaś być dla niego taka okrutna, jak on jest taki kochany. Nie ma wyjścia, kochany, jak ty go kochasz, to musisz go jeszcze raz matce przedstawić.
Dobrze.
No, z mamą nie założysz rodziny.
To się przedstawię.
Dziękuję ci, Paweł, i, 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 za, za, za wszystko dziękuję.
Proszę bardzo. Anula, bądź dla niego dobra i broń przed złymi matkami.
Dobrze.
Miłego dnia, cześć.
Dziękuję, cześć.
Czy szmal? W Radiu S K.
Hello, sky. Hello, birds. Hello, sheep. Isn't it a beautiful day? Hello, Mister Frog. I bet that if I were to give you a kiss, you'd turn into a handsome sheep shearer.
Oh, yeah!
Gdzie trafia pedigree, które właśnie zjadł Bruno? Najpierw do brzuszka, tam wszystko łatwo się trawi, a potem odżywia Bruna oczy, zęby i futerko. Bardzo lubię się do niego przytulać. Mój piesek jest szczęśliwy i robi zdrową kupkę.
Pedigree. Dobre trawienie, lepsze zdrowie.